Ja mam luz totalny.
Witam serdecznie po raz kolejny. Mamy gościa dzisiaj, którego Państwo już pewnie bardzo dobrze znacie. Natomiast formuła programu się zmieniła. E, dzisiaj jesteśmy we dwójkę, we dwójkę będziemy rozmawiać. Ja się może przywitam tradycyjnie po chińsku. Lao shi, ni hao.
Nie.
<laughs> E, I teraz e, objaśnimy, co tutaj się przed chwilą działo, bo tu przed chwilą działy się bardzo ciekawe rzeczy. E, mianowicie podałam swoją datę urodzenia z dokładnością co do godziny. I teraz może e, objaśnimy Państwu, o co chodzi e, z moją datą urodzenia, dlaczego tu się tak będzie działo, co to w ogóle jest. E, bardzo proszę.
Zmieniliśmy formułę, w związku z czym jest to trochę nieaktualne to, co na końcu mówiłem w ubiegłym tygodniu, że dzisiaj będzie historia wróżbiarstwa. My do tej historii wróżbiarstwa pewnie wrócimy, ale ta formuła wymaga trochę takiej praktycznej wiedzy. W związku z czym trzeba tu do praktyki przejść. Ja sobie tak założyłem w tej chwili, że będziemy dyskutowali, tak jak jest, były kiedyś wykłady z mniemanologii stosowanej o wyższości świąt Bożego Narodzenia nad świętami Wielkiej Nocy. Tak samo dzisiaj chciałbym, żeby była dyskusja na temat o wyższości, właśnie, czyjej wyższości? Badzy, czyli takiej astrologii głębi chińskiej nad feng shui, czy feng shui nad astrologią głębi. Ja nie ukrywam, że to nie bez powodu to się dzieje, dlatego że u mnie na Facebooku, Szkoła Bez Granic, właśnie była taka dyskusja na temat, że nie wiadomo, co stosować. Jeżeli się wykluczają pewne metody, bo wodę tu każe feng shui na przykład postawić, a w wykresie urodzeniowym woda jest niepotrzebna, albo odwrotnie, że woda jest potrzebna w wykresie urodzeniowym, a feng shui mówi, że jest niedobra w tym rejonie domu.
Mhm.
Kogo należy słuchać? Czy należy słuchać astrologii, czy należy słuchać własnego, jak gdyby struktury związanej z astrologią, właśnie z analizą daty urodzenia.
No właśnie. Ko- kogo według Pana należy, należy słuchać?
Nie no, ja uważam, że jednego i drugiego. Nie można mówić.
A jak znaleźć złoty środek?
No właśnie, przede wszystkim musimy sobie zdać sprawę, na czym to wszystko polega.
Mhm.
Feng Shui, Chińczycy, my już myśmy to parę razy wspominali, ale to nigdy dosyć przypominania. Chińczycy stoją na stanowisku, że należy bardzo dbać o te rzeczy, które musimy robić.
Mhm.
Co my musimy robić w tej chwili? Na pewno musimy się komunikować, więc dobrze było, gdybyśmy mieli dobry język. Ale oprócz tego wszystkiego dobrze by było, gdybyśmy oddychali prawidłowo. W ciągu życia musimy też siedzieć prawidłowo. Oni wiedzą, że jeżeli coś musimy robić, to powinniśmy na tym bazować i powinniśmy to robić bardzo dokładnie. No i ponieważ oprócz tego, że tu jesteśmy w studio, ale nawet same studio, musimy też zamieszkiwać, więc dobrze jest zająć się zamieszkiwaniem. A więc no nie ma ludzi, y, którzy nie zamieszkują. No popatrzmy, nie ma schronienia. Nazwanie kogoś bezdomnym jest najgorszym, można powiedzieć, epitetem. A więc musimy być pod dachem, bo promieniowanie kosmiczne zabija. Jest taka piękna książka Domy, które zabijają, która właśnie pokazuje, jak złe domy potrafią niszczyć ludzi.
Złe domy, to znaczy jakie domy?
Znaczy, no ale to właśnie, co to jest złe?
No właśnie.
To jest tysiące różnych rzeczy. Mogą być, tak najprościej ujmując, nawiedzone, prawda?
Mhm. Mhm.
Mogą być na żyłach y, opatycznych.
Mhm.
Mogą mieć skierowane zatrute strzały. A Feng Shui by powiedziało więcej, że mogą być źle posadowione, czy niezgodnie posadowione z rzekami, czy z okolicznymi wzgórzami, czy jakimiś no, obiektami, które są w otoczeniu.
Mhm.
Jeżeli musimy zamieszkiwać, no to zastanówmy się, czy to jest obojętne, czy ja mam na przykład antenę telewizyjną, tej satelitarną od sąsiada z naprzeciwka wycelowaną w mój dom, czy jest dobrze, gdy ja mieszkam na skrzyżowaniu, czy jest dobrze, gdy na mój dom pada cień z jakiegoś innego budynku wysokiego, czy jest dobrze, gdy naprzeciwko mnie jest kościół, straż pożarna, czy bank, co jest lepsze może i tak dalej. Tym się zajmuje, tym się zajmuje, można powiedzieć, feng shui, a więc otoczeniem. Właśnie tutaj y, już żeśmy wiele razy mówili, że musimy zwalczyć pewną taką y, ironię z tego wypływającą, a mianowicie, że wystarczy powiesić kokardkę w domu i zmienia się całkowicie dom. No jak to? Co takie powieszenie kokardki mi da, yy, jeśli chodzi o skrzyżowanie? To samo skrzyżowanie będzie. Ani się ruch nie zmniejszy, ani się ruch nie zwiększy.
A jeżeli nie mamy wyboru i de facto mieszkamy przy tym skrzyżowaniu?
No tak, to mój, no, no oczywiście to trzeba odpowiednią aranżację zrobić. Mhm. Oczywiście feng shui znajduje się na takim granicy, można powiedzieć, powiedzenia wyprowadź się z tej przestrzeni, a na granicy powiedzenia, no dobrze, wybierz sobie tą przestrzeń. Zawsze jest ta granica. No i do tego jeszcze dochodzi, że przestrzeń, która będzie dobra dla kogoś, wcale nie musi być dobra dla kogoś innego. I tu właśnie się bazuje na pełnej dacie urodzenia. No bo co jest stałe w pani życiu? No? Co się nigdy nie zmieni.
W moim życiu?
No, ilość włosów, zapewniam panią, z życia życie zmieni.
Chyba, chyba nic nie jest stałe w naszym życiu. Nie wiem, czy jest coś, może kolor oczu.
Kolor oczu?
Szczerze mówiąc, nie wiem.
Niektórzy mówią, grupa krwi jest stała, tak? I dlatego się dobiera jedzenie według grupy krwi.
Grupa krwi.
A Chińczycy uważają, że stała jest przede wszystkim data urodzenia.
Data urodzenia jest stała i ta data nie podlega absolutnie zmianie. Czy ktoś zmieni płeć, czy nie zmieni płci, takie modne ostatnio dyskusje na ten temat, to data urodzenia się nie zmienia. Jeżeli ktoś się zapisze do jednej partii czy drugiej, zdobędzie wykształcenie jedno czy drugie, data urodzenia się nie zmienia. Hmm, mamy zamieszkiwać, jesteśmy, jesteśmy uwarunkowani datą urodzenia, a więc pytanie od razu jest, co jest ważniejsze? Czy, czy w ogóle można powiedzieć, że coś jest ważniejsze w tym wszystkim? Metafizyka chińska właśnie się tym zajmuje. Kategoryzuje to, co jest w naszym otoczeniu, ale również kategoryzuje to, co jest wewnątrz domu. No i kategoryzuje wszystko, co jest z nami związane. Ja powiem, dlaczego ta sytuacja wyniknęła. Dlatego, że odezwała się do mnie pani poprzez Facebooka właśnie, i oglądająca nasze tutaj spotkania, która, która powiedziała, że jej jakiś konsultant, nawet nie wiedziałem, że ten pan jest konsultantem Feng Shui, poradził, że ona nie ma na nic zważać, zwracać uwagę, tylko ma się wyprowadzić nad wodę, dlatego że jest słabą wodą i jeżeli jest słabą wodą, to znaczy, że potrzebuje, że potrzebuje dużo wody i niech na nic nie patrzy, prawda? Jeszcze powiedział, że mieszkanie, w którym mieszka, jest fatalnym mieszkaniem, trudnym do zrobienia. Nie będąc w tym mieszkaniu, w ogóle nie, nie pofatygował się, tylko na planie, chyba na jakimś G P S-ie znalazł ten dom. I kazał się niemalże wyprowadzać. Ja, ja się za głowę chwyciłem, jak można, stosując metafizykę chińską, coś takiego przez cały czas robić.
No faktycznie.
To jest, to jest w ogóle nie do przyjęcia moim zdaniem. I teraz właśnie chciałem udowodnić, że co z tego, że tej pani ta woda jest potrzebna, jak ją umieści w złym rejonie domu. No i właśnie o tej wodzie chciałem dzisiaj troszeczkę porozmawiać. Czy woda jest dla nas? I tutaj mamy pani datę urodzenia, do której za, za chwilę, za chwilę przejdziemy.
Bardzo chętnie bym to przeanalizowała, nie ukrywam, bo jestem szalenie ciekawa, co, ta, co tam się dzieje.
Dobrze, możemy, możemy od razu. Przede, przede wszystkim, przede wszystkim datę urodzenia się w ten sposób zapisuje, że tu jest rok urodzenia, tu jest y, miesiąc urodzenia, tu jest y, dzień urodzenia i godzina urodzenia.
Tak, pokażmy.
I każdy z nas y, otrzymuje, ze względu na te cztery filary, otrzymuje, można powiedzieć, dwa żywioły. Tu nasza pani prowadząca urodziła się w roku zająca. Jeżeli ktoś jest, jeżeli jest ktoś bystry, to, to będzie wiedział, jaki to jest.
Nie tak dawno temu.
Ale był to ogień. I od razu wiadomo, że rok musiał się kończyć na sześć lub siedem, bo sześć lub siedem jest żywiołem ognia.
<laughs> Ognia, tak?
I wszyscy, czy się urodził w roku dziewięćset szóstym, siódmym, szóstym, czy pięćdziesiątym szóstym, siódmym, osiemdziesiątym szóstym, siódmym, dziewięćdziesiątym szóstym, siódmym, wszyscy są z roku z żywiołem ognia.
To będzie to rok ognia.
A więc pani się urodziła w roku ognistego e, zająca. Zając z natury ma swój własny żywioł. I ten własny żywioł, proszę Państwa, to jest zająca, jest drzewo. A więc już pani zyskała dwa żywioły z roku urodzenia. Z roku urodzenia ma pani ogień i zając. I teraz pytanie, jaka jest relacja? No akurat nie jest zła relacja, bo zając, czyli drzewo, wspomaga ogień.
Nie jest zła?
A więc jeśli chodzi o, o rok urodzenia, nie ma przede wszystkim w pani filarze roku konfliktu. To jest jak gdyby pierwsza analiza.
Mhm.
Druga analiza jest miesiąc. Pani urodziła się w miesiącu, którym zalicza się do miesiąca koguta. Jestem bardzo przeciwny podawaniu całych dat urodzenia do publicznej wiadomości. Z tego względu, że naprawdę można, można...
Ja się, ja się tego nie wstydzę, możemy, możemy to powiedzieć.
Nie, nie, akurat się wstydzić nie trzeba, ale lepiej nie podawać godziny dokładnego dnia.
<laughs>
Jeżeli pani chce, no już wiemy, że rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy, a więc bardzo młoda osoba.
Jeszcze. <laughs>
Jeszcze, tak, przecież moja córka jest młodsza.
O.
<laughs> Po osiemdziesiąty dziewiąty. I proszę Państwa, i pani się urodziła w miesiącu koguta. To kto się zna na astrologii chińskiej, będzie wiedział, jaki to jest miesiąc. Z tym, że proszę Państwa, w żywiole ziemia. No i teraz znowu kogut z natury swej jest też pewnym znakiem zodiaku. Yy, znaczy żywiołem. Kogut jest metalem. I mamy ziemię i mamy koguta.
Mhm.
Czyli metal. Jaka jest relacja między ziemią a metalem?
No myślę, że o tej relacji będziemy musieli porozmawiać zaraz po przerwie.
Relacja między ziemią a metalem jest taka, że ziemia tworzy metal.
Mhm.
Ziemia tworzy metal.
Ziemia tworzy metal, to jest na razie nasza konkluzja, jeżeli chodzi o tą część rozmowy. Zapraszam Państwa na drugą część, dowiemy się więcej. Ja też się dowiem więcej, nie mogę się doczekać, szczerze mówiąc. Zobaczymy, co tutaj wyniknie ciekawego z mojej daty urodzenia. No to faktycznie ciekawe są rzeczy.